Cześć! Rozwiązanie tego zadania podzieliłem na sześć odcinków. Pięć z nich będzie bonusem dla osób wspierających kanał, natomiast teraz rozwiążemy wspólnie przykład A. Ogólnie zaczęliśmy całą serię zadań, które mają nas przygotować do późniejszego tematu, jakim będzie rozwiązywanie równań wielomianowych. Więc musicie bardzo dobrze opanować wszystkie metody rozwiązywania czy przedstawiania wyrażeń wielomianów w postaci czynnikowej. Postać czynnikowa to jest, no można powiedzieć, taki iloczyn maksymalnej liczby nawiasów, jak, jakie możemy stworzyć na podstawie danego wyrażenia. I teraz, no właśnie, mamy tutaj zastosować metodę grupowania wyrazów. Polega ona na tym, że wyszukujemy, można powiedzieć, takie wspólne elementy dla pewnych wyrazów, za pomocą których możemy je z sobą połączyć. Na przykład połączymy dwa pierwsze wyrazy, czyli to będzie pierwsza grupa wyrazów, a drugą, drugą grupę wyrazów będzie stanowić wyraz trzeci i czwarty. I teraz zobacz. Z pierwszych dwóch wyrazów możemy wyłączyć maksymalnie przed nawias taki czynnik. To jest x kwadrat, a nawet minus x kwadrat możemy wyłączyć. Do nawiasu wstawimy wszystkie elementy, które stały przy minus x kwadrat. Bo zobacz, minus x kwadrat mieści się w tym elemencie i zostanie wtedy z tego elementu trzy x. Tak, bo trzy x razy minus x kwadrat to jest minus trzy x do potęgi trzeciej. Następnie tutaj zostaje tylko czwórka. Teraz przechodzimy do dwóch kolejnych wyrazów i zauważamy, że wspólnym czynnikiem byłaby liczba cztery. Tą liczbę należy wyłączyć przed nawias. Do nawiasu trafi trzy x dodać cztery. Zwróćmy uwagę, że w obu wyrażeniach powtarza się nawias trzy x dodać cztery i to jest wspólny czynnik dla tych dwóch iloczynów. Zgadza się? Natomiast do drugiego nawiasu wstawimy najpierw czwórkę, a następnie minus x kwadrat. Moglibyśmy też zapisać minus x kwadrat dodać cztery, ale tak czy inaczej musielibyśmy za chwilę zamienić kolejność tych wyrazów, żeby zauważyć wzór skróconego mnożenia. Więc ja od razu wstawię cztery odjąć x kwadrat. I teraz o co chodzi z tym wzorem skróconego mnożenia? Pierwszy nawias przepisujesz bez zmian, natomiast tutaj musisz zauważyć, że to wyrażenie możemy jeszcze rozpisać na dwa nawiasy ze wzoru skróconego mnożenia a kwadrat odjąć b kwadrat. Popatrz, pierwiastek kwadratowy z liczby cztery to jest dwa minus pierwiastek kwadratowy z x kwadrat to x. I to jest pierwszy nawias, czyli ze wzoru to jest nawias a odjąć b. To teraz tworzę jeszcze nawias a dodać b.
I już. Mam postać czynnikową wielomianu. Wszędzie jest mnożenie między nawiasami i to jest maksymalna liczba nawiasów, jaką możemy otrzymać w tym przykładzie. Za chwilkę odcinki bonusowe i ćwiczymy dalej rozwiązywanie tego rodzaju zadań.